Cześć, jestem Nikola 120, przepraszam za spóźnienie, ale no, nie było mnie przy kompie, mi kolega włączył. No. Cicho. Ej, właśnie, jak ten, co ja chciałem powiedzieć, że może się pojawią odcinki z kolegą. O. Ale tylko nie wiem, kiedy ten wstawię, więc może nawet i ten z kolegą będzie szybciej niż ten wstawiony. Więc no. No, w sumie nawet macie godzinę. Kurde. Nie ma, wyłączcie godzinę. <laughs> Nie. I napiszcie, czy zgadniecie, na czym gram. A ty nie podpowiadaj. I przepraszam, że jest głośna klawiatura. No. Czemu powiedziałem no na początku? Czemu teraz powiedziałem? I że możecie wbić na kanał Demencji. Nie wiem. W opisie dopnę link do kanału kolegi. Nie chce mi się czekać. Ten blok postawiłem. O, prezent. Skąd się zgarnę listę? <laughs> Nie, jak dostałem ja. Oj. Przypadkowo. Co on ma takiego knoka? A ten to co? Nie no, gifta mi zabierze. Szkoda. Tylko o co schodzi z tymi prezencikami? Już się nie będzie śmiał? Mhm. A ten to już żelazna zbroja? Nie śmiej się.
Mogą być problemy z mikrofonem, pamiętajcie, więc jak nie będzie słychać, to nie moja wina. Wina komputera głupiego. Wina tego typa, który nie wie nawet, gdzie ja jestem. I bije mi więcej z drewnianego niż ja go z kamiennego. No, fajnie, co? Mhm. No, siostra mi chciała wbić do pokoju. Ale baza. <laughs> Kurde, niecała, nawet piąta minuta, ja już paręnaście razy. I napiszcie, ile razy zginąłem, w sumie serduszko. O. Staram się, bo nie wiem, czy mi się uda. Ale no. Że już czerwony. Kurde, z kilaurą, która mi zabiera.
To będziesz tu.
No, się nic nie stało, nie pukaj w to. Zobaczcie, w jakim ja serwerze gram, nie pukaj mi. Typie. Czemu ja gram na Hypixelu? Czemu nie? Nie wiem, nie chcę mi się grać na Coxcrafcie. Napiszcie, na jakim serwerze mam grać. Nie. To nie proszę, na jakiś, nie wiem, nie ma bedu, bo mi się nie będzie chciał grać jak coś.
Serię zrób. Z jakiegoś survivala albo coś.
Nie wiem, z tobą może zrobię.
Okej.
Z kolegą może, jak mi się uda, to zrobię live'a, gdzie robię serię jakąś, nie wiem, jaką. Nie wiem, survivalem jaką. Wiesz, to dopiero start. Tylko nie, w sumie nie. Na jakim tym odtwarzaczu. A co?
O kurde, mieczyk wyrzuciłem.
I problem z mikrofonem.
Jak coś, to niektóre będą te dograne, dlatego jakiś czas nie mówię, a nagle mówię. Ja to później dogrywam. Tego są takie różne przejścia dziwne. Na serio nikt się nie zabudował. No. A ja spadnę. Ale napiszcie, czemu na tym serwerze jest taki ping. 144 pingu. Już to skam jakiś. No, co mi się to włączyło. Skam jakiś, kurde. Nie, nie zwaliłem. Dobra, mniejsza.
Czego?
<clears throat> Nic, nic. Nic, bo chciałem zapytać się, na jakim serwerze gram, a już pokazałem. Tego nie chciałem, ale... Co to jest? <laughs> To jest.
A czego zwaliłeś?
<clears throat> Bo chciałem pokazać, zapytać się czy zgadniam, na czym ja gram, ale pokazałem.
A przecież pisze tutaj Hypixel.
Ale nie o to mi chodzi, nie na jakim serwerze, tylko co mam.
A.
Z tym zwaliłem.
No to od nowa.
No, znowu muszę dogrywać mikrofon. Kurde, kordy mam włączone, o co chodzi? Dawaj mi na moje. Patrz, a zobacz, jaka przemiana. Tu ten, nawet nie pisze, ile mam FPS, to nie.
No masz tu link i to klikasz. H.
Wiem, ale ja wolę to, bo to jest moje. Ale moje to moje. Moje są najlepsze. I właśnie, albo nie, ja na ten powiem wam, żeście wy napisali, jaka seria ma być i co mnie cofnęło. No i tak.
Survival, Realcraft czy jakieś na modach?
Nie, w sumie nie, na modach ja nie lubię grać. Co to?
Zniszcz to. To zwykły survival czy...
Realny survival.
No, Realcraft.
Ale to oczywiście są na modach, więc no. A ja nie za bardzo przepadam grać na modach. Czemu ja mam skina? Czemu ja mam skina? Zielonego. I napiszcie, czy mam fajnego skina, o. Pewnie większość napisze, że brzydki.
To nie wiem.
Co?
O, to o, jest dam na Blazing Packu. A na co? <laughs> No chciałem powiedzieć.
Co? A. Ale i tak już było zdradzone to.
Jak to
Więc
Teraz też pewnie, bo to usłyszeli.
no.
Też nic nie jest, to wstawisz się to.
Ale przecież tu pokazałem, że na czym gram.
No, client.
Więc no. Więc i tak już wcześniej zdradziłem. Nie przypadkowo. Bo kliknąłem to. Ale no. No tak bywa, no. Ale i napiszcie i tak, na czym gram, na jakim kliencie, o. Napiszcie, co mam.
Napiszcie, co wolicie, bo dla Jona czy Lunara.
No. Czy Blazing Packa. Na przykład. O, ale obrony typek.
Typy.
<laughs> A, no to typy.
O, ale chłopie, to było dobre.
Co?
<laughs> Jak ich zablokowałem.
<laughs> Ciekawe co. Nie, no nawet do nich nie dobiegłem, ale okej.
Cicho. Okej.
Nie, ja nie lubię, okej.
Do widzenia.
Po co mówić do widzenia?
Sayonara.
To miał być, to ja nie wiem.
No, nie znasz tego?
Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, po co ja tam bloka postawiłem.
A powiedziałeś, o co ci chodzi.
Ej, jak coś. Mi nie wiem, o co mi chodzi.
Powiedziałeś, o co ci chodzi. Do mnie tak powiedziałeś o co ci chodzi.
O co ci chodzi?
Ci chodzi?
Jom.
Ci chodzi?
O co ci chodzi? Jom. Co to jest? Ja mogę przeprzeżyć, się fajnie.
Wygrasz teraz? Czy nie?
Co?
Wygrasz teraz?
Nie, przegram.
Czego? Ja nie chcę.
Nie lubię.
Ja nie.
Ja lubię.
Ja nie lubię.
A czemu? A ja lubię przegrywać.
Ja nie lubię.
No, jak chcę? O, co? O. <coughs> Siema. Co, on ucieka przede mną? Czy o co chodzi? Czemu on naokoło biegnie? O co chodzi? Myślałem, że spadnę, lol. O co chodzi? Czemu on ode mnie ucieka?
Nie, bo on nawet nie wie, że ktoś go goni.
Nie no, to niemożliwe. Nie no, wątpię.
Albo... Nie no, widzisz, zauważył nikt.
Ale widzisz? On wiedział. O nie! Nie, zdobył sześciana.
I tak się nie udał.
Nie no, można nazwać, że się udał. No.
A?
A jeszcze nie kończy, więc no. O. <laughs> No kurde, no. No głupie. Ligę ścięło. Znowu! No i co jest z tym Ender Chestem? I napiszcie, z jakiej serii chcecie ten, na serio. Czy chcecie z realnego ten survivala, czy ze zwykłego survivala? Nie pytajcie mnie, czemu mnie tak cofa. Więc no, napiszecie. Miło mi by było. Zapóźniony zapłon oczywiście na Hypixelu.
Nie wiem, o co tu chodzi na tym serwerze, że taki ping jest do dupy. Ale no. Ja na to nie wpływam. Spadłem. Czemu ja spadłem? No i co jest? O o. O o. Mam trapa włączył. I znowu mnie cofnęło. I czemu mi mam trapa włączyli w sumie? No ten trap jest w koks. Napis, czy mam nagrywać z muzyczką. Bo mnie to ciekawi, czy mam nagrywać jeszcze muzyczkę. Co? Shift mi się odkliknął. W sumie to zginę tą arenkę. No, koniec będzie. Napiszcie, ile mam minutowe odcinki robić. Maksymalnie do 30 minut. O! Ten gitar. O! Dobra, no to w sumie, jak skończyłem, to elo! Goodbye. Na razie tak i elo!